Prezentujemy Państwu grupę Folk Model, która w ramach tych warsztatów powstała. Zapraszam więc na obejrzenie i ucieszenie oka jedyną taką kolekcją mody ze Śląska. Nie. Oj. Jak Państwo widzicie, te stroje powstały w ramach programu Młodzież w Działaniu, a kierownikiem warsztat, kierownictwo warszt- nad warsztatami przejęły pani Karolina Dzielędziak i, mówiąca te słowa, Irena Zielonka. Pierwszy model nosi nazwę Wiosenna Dziewczyna. Zaprojektowała go nasza nastolatka Natalia Czech i ona sama zaprezentuje ten strój. Strój ten y, został zainspirowany y, kobiecą spódnicą, y, spódnicą, którą nosi się, nosiły nasze babcie i prababcie i noszą jeszcze teraz panie, które występują w strojach ludowych pod spodem. My wykorzystaliśmy go jako strój wierzchni. Inną inspiracją była koronka kończąca kiedyś wdzianka kobiece oraz ozdoby w kształcie kwiatów jako hafty. Bardzo prosimy o, przepraszam, inspiracja, jak widać, wpisała się w trendy mody współczesnej, co prezentujemy na ekranie.
Wiosna, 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 ach to ty.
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 Kolejny model nosi tytuł Szmaragdowa Fala. Powstał on według projektu uczestniczki warsztatów Agnieszki Krysińskiej, a prezentuje go druga uczestniczka warsztatów Weronika Sawicka. Model ten został zainspirowany przede wszystkim wzorem, tak zwanym wzorem tureckim, który był obecny bardzo często w chustach naszych babci, a także samymi chustami. Natomiast ze współczesnej, widzimy, że tutaj na prezentowanych zdjęciach, że we współczesnej modzie zarówno ten wzór, jak i użycie materiału yy, i wykończeń takich jak w chustach jest obecne we współczesnej modzie.
Morza szum, ptaków śpiew, Złota plaża Wszystko to we mnie mi przypomina ciebie mi, przypomina ciebie mi.
Kolejny model to dosyć odważny projekt, nazywa się Bogactwo Wyobraźni. Z dawnych inspiracji wzięliśmy spodnie męskie, tak zwane jelenioki, które były szyte kiedyś dawniej z jeleniej skóry, później z materiału go przypominającego w kolorze żółtym oraz haftowane koszule. Widzimy tutaj na kolejnym zdjęciu, że zarówno hafty, jak i kolor żółty spodni, jak i krój, który posłużył nam do wykonania tego modelu, jest obecny w dzisiejszych trendach modowych. Prosimy bardzo. Ten y, przewspaniały model zaprojektowała Zuzia Sawicka, a zaprezentował go jedyny w naszej y, folk modelowej grupie kolega Janusz Borowiak. Kolejny y, projekt nazywa się Złote Szlaki. Stworzyła go Weronika Michalska, a zaprezentuje nam koleżanka Kasia Zyła. Z pro, projekt ten powstał na bazie kiedyś wdzianek kobiecych i y, aplikowanych lub obszywanych, szaberowanych inaczej. Natomiast ze współczesnej mody wzięliśmy kolor złoty, błyszczenia i tym podobne aplikacje. Jest w nim, został zużyty w modelu także wykonany ręcznie pasek oraz zawieszka na szyję w trakcie tych samych warsztatów z reanimacji rzemiosła. Bardzo prosimy Kasię o zaprezentowanie.
Kołych liści złotym szlakiem, już lato w siną dal, lecą ptaki, na wietrze siwy wiatr. A my spokojnie jak na spacer, idziemy za nim w ślad. I tak wiemy, że wrócimy tu nie raz.
Każdy pokaz mody kończy się projektem sukni ślubnej. Nasza suknia nosi tytuł Obłok na błękitnym niebie. Zaprojektowała go Irena Zielonka, a prezentuje nasza modelka Miriam Duda. Ma pewno cokolwiek wspólnego z e, bohaterem, e, jednym z bohaterów Wilkowej. E, ten model zainspirowany został e, ciasnochą. To jest taka koszulka, e, którą nosiły kiedyś pod spodem e, Ślązaczki, haftami, w których e, były użyte różne kwiaty, a między innymi konwalie i niezapominajki, które są jednym z motywów obecnych przede wszystkim y, zarówno w hafcie, jak i w rysunkach na porcelanie oraz noszonym, noszonym no, galandą, takim specjalnym wiankiem wykończonym kokardami, bardzo długimi kokardami. No i oczywiście przezroczystości wszelkie i hafty. Mam nadzieję, że ten model Państwu się spodoba. Jak widzimy we współczesnej modzie podobne y, inspiracje też przyświecały innym projektantom mody. Bukiet ślubny jest złożony, no jak żeby inaczej, właśnie z niezapominajek i konwali. Oto obłok na błękitnym niebie.
O.
Projekt Reanimacja Rzemiosła powstał w ramach programu Młodzież w Działaniu i został dofinansowany przez Komisję Europejską, a my już razem z grupą Folk Model bardzo Państwu dziękujemy.